Natomiast ja po 2 miesiącach pracy już mam bardzo dobry obraz tego zespołu, tego dlaczego tylko i wyłącznie przegrywaliśmy, bo tak można by w zasadzie się uprzeć, że te dwa pierwsze remisy to jeszcze na konto trenera Maca powinny iść, nie? Bo jego ustawieniem graliśmy i to on, to był jeszcze jego zespół, którego nie zdążyłem powiedzmy jeszcze w jakiś sposób zmienić. W takim razie trener Grzyb przegrał 7 meczów z rzędu i nie zdobył żadnego punktu. Trener jest do dupy, więc trenera trzeba zmienić. Ja podtrzymuję słowa sprzed tygodnia i oddaję się oczywiście do dyspozycji zarządu, bo chyba każdy na moim miejscu by to zrobił. Nie wyobrażam sobie, żeby trzymać się stołka za wszelką cenę. Tym bardziej, że umówmy się, nie robiłem tego dla pieniędzy, bo przyjąłem propozycję Concordii bez jakiejkolwiek formy negocjacji po prostu. To, co mi zaproponowano, to wziąłem, bo bardziej chodziło mi o pracę z drugoligowym zespołem. No i prawdziwą szkołę życia tutaj dostałem, powiem szczerze. Nie będę się usprawiedliwiał, tak? Nie będę zwalał na innych, jak to niektórzy mają w zwyczaju. No nie udało mi się tego ogarnąć, a byłem pełen zapału, pełen optymizmu. Zgodnie z umową z prezesem mogłem opuszczać niektóre treningi lub mecze z powodu komentowania dla stacji NC+, a nie zrobiłem tego ani razu, nie opuściłem żadnego treningu, żadnego meczu i w zasadzie moje sumienie jest czyste, natomiast jeśli chodzi o podejście oczywiście, natomiast nie przyniosło to żadnego skutku i nie widzę innej możliwości niż jakieś zmiany. Muszą być jakieś zmiany i to nie kosmetyczne, tylko drastyczne. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale nawet ten powiew optymizmu, który gdzieś tam w Suwałkach się pojawił, czy już w meczu z Garbarnią w Suwałkach, tydzień temu z Siarką i dzisiaj nawet, gdzie przegrywamy mecz zdecydowanie 3-1, ale mimo wszystko pokazujemy, że potrafimy grać z liderem, jak równy z równym w pewnych fragmentach. To jest jakiś tam, powiedzmy, światełko w tunelu, a mamy tylko 13 punktów, z tym trudno polemizować i cóż, i trzeba szukać nowych rozwiązań. Mam nadzieję, że takie zostaną znalezione. Nie będę mówił o przygotowaniu, no bo tak naprawdę nie wiem, co ten zespół robił. Wiem, że został sklecony na prędce, tak, bo się okazało, że mamy drugą ligę, więc na pewno nie było łatwo przygotować ten zespół. Było mało czasu. Tak naprawdę ci, którzy gdzieś tam w ostatniej chwili się zgłosili swój akces do tego, żeby w Concordii grać, zostali przyjęci, bo nie było innego wyboru. Dlatego to też pewnie, też za to teraz płacimy wszyscy, że jest jak jest. Ja mogę, może nie na swoją obronę, ale żeby wam unaocznić, jak to wygląda, mogę wam powiedzieć, bo mam tutaj w tym zeszycie wszystkie treningi opisane, ile było zawodników na każdym treningu i średnia wychodzi mi 13-14 zawodników na treningu. Wyobrażacie sobie, gdzie Gdzie
Na takim baskim
no chociażby dzisiejszy mecz, tak?
gry prowadzić.
Chociażby dzisiejszy mecz. Muszę robić jakieś zmiany i często jest tak, że wpuszczam kogoś, kto nie jest przygotowany jeszcze pod żadnym względem, mentalnie, piłkarsko. Może bardzo by chciał, tak? Ale nie są. To widać na boisku. Oni, ci chłopcy młodzi, 16-latkowie, wszyscy nie są przygotowani już na dorosłą piłkę. Ostatnie 4 mecze gra Radek Bukacki, który jest wielkim talentem, natomiast przychodzi pewne obciążenie psychiczne, kiedy człowiek, nawet jak bardzo chce, no to jest mu ciężko, tak? Bo obok są dorośli ludzie, którzy już są obyci. Zobaczcie, dzisiaj przyjeżdża Pogoń Siedlce, jacy tam są zawodnicy. Czerkas, Zaniewski, kilku innych. To są ludzie, którzy poradziliby sobie pewnie wyżej, a tu nagle na jego przeciwko staje 16-latek, tak? Który ma 2 mecze w lidze drugiej albo trzeciej. Tak, tylko ja to powiedziałem jakiś czas temu, a tydzień temu powiedziałem, że jeżeli nie wygram dzisiejszego meczu, to podam się do dymisji, co zrobiłem, jak pan doskonale wie. Więc trudno mi teraz mówić o tym, co będzie na wiosnę, bo nie wiadomo, kto będzie odpowiadał za ten zespół, prawda? Więc jeszcze musimy się chwilę wstrzymać. Ja w poniedziałek już wylatuję na staż do Hanoweru i nie będziemy z zespołem, natomiast zespół będzie trenował do końca listopada. I jakieś decyzje być może już zapadną, być może nie. Tutaj nie ma sensu, żeby się spieszyć specjalnie, bo mamy miesiąc taki martwy, powiedzmy, grudzień, gdzie trzeba i to zarząd pewnie będzie się tutaj nad tym pochylał, żeby to poukładać i od stycznia ruszyć ze zdwojoną energią. Ja myślę, że teraz nikt nie będzie mógł powiedzmy tłumaczyć się tym, że nie było okresu przygotowawczego, że nie było czasu. Będzie bardzo dużo czasu, cały styczeń, cały luty, połowa marca. Myślę, że jest szansa na to, żeby pod warunkiem, że się tutaj uda zebrać odpowiednią grupę piłkarzy, bo potwierdzam to, co mówiłem tydzień temu. No mało który z piłkarzy, zawodników drużyny Concordii jest przygotowany na grę na drugoligowym poziomie, słabym drugoligowym poziomie. Bo ja wam mogę wyliczyć kilka nazwisk na palcach jednej ręki, którzy mnie nie zawiedli. I pewnie się ze mną zgodzicie, bo przecież oglądacie te mecze wszystkie, tak? To nie jest oczywiście wytłumaczenie, bo mimo wszystko liczyłem, że będzie dużo lepiej. Natomiast widać każdy mecz. Na przykład dzisiaj wam podam przykład Kuby Zejblisza, który schodząc na ławkę powiedział dwa wymowne słowa, że zawalił, może tak nie będę cytował, zawalił mecz, tak? Dlaczego? Ma jedną sytuację, gdzie trzeba przyjąć piłkę i uderzyć na bramkę i drugą przy stanie 1-0, tak? Gdzie wychodzimy z kontrą i wystarczy przyjąć piłkę w polu karnym i spytać się bramkarza, w który róg ją posłać. Ale on ani za jednym, ani za drugim razem tej piłki nie przyjmuje. Najprostszy element piłkarskiego rzemiosła, przyjęcie piłki, przygotowanie sobie sytuacji do strzału. I Kuba nie jest wyjątkiem, tyle wam powiem. Nie chcę tutaj operować nazwiskami, natomiast akurat dzisiaj na gorąco to mi przychodzi do głowy, bo sam jakby się skruszył i miał świadomość tego, że sporo zawalił, ale nie jest wyjątkiem. Tutaj większość zawodników ma problem z przyjęciem piłki i z dokładnym zagraniem i to jest problem. To jest problem. Wspominałem wam tydzień temu o tym, że uwielbiają przewrotki, pięty i tak dalej. Bez przeciwnika na treningu. A na boisku jeden z zawodników zadał mi pytanie. W niezłe bagno się trener wpakował.
To, słuchajcie, to podkreśla wszystko. I chodzi tylko i wyłącznie o kwestie sportowe. Zawodnik, który jest bardzo samokrytyczny, jeden z niewielu świadomych tutaj w tej drużynie. Trudno mi się z nim nie zgodzić, ale z drugiej strony szkoła życia takiego trenerskiego niesamowita. Rozmawiałem niedawno z trenerem Probierzem, z trenerem Wieczorkiem, który właśnie wziął po raz drugi Górnik Zabrze. Takie sytuacje trzeba przejść, żeby być lepszym trenerem, mądrzejszym człowiekiem, wyciągać wnioski. Ja na pewno wyciągnę, bo no zacytuję Wam jeszcze inną sytuację z wczorajszego dnia. Wchodzimy na rozruch i gdzieś tam coś mi się nie podoba, powiedzmy, nieważne co, w kwestii dyscypliny. I mówię do chłopaka, który jest kontuzjowany i stoi obok, zobacz, jak to wygląda, jak potem mam od Was wymagać. Jak macie być zdyscyplinowani taktycznie na boisku, skoro ja coś mówię, że nie kopiemy piłek, a kopiemy, tak? Skoro mówię, że nie gadamy, a robimy coś innego. I słyszę tak, trenerze, teraz to jest dyscyplina. Nie chciałby trener widzieć, co było kiedyś. No to ja nie mam pytań. A mam duże naprawdę pretensje do chłopaków, że nie potrafili gdzieś tam się wszystkiemu poddać, co od nich wymagałem. A mimo wszystko słyszę, teraz to jest dyscyplina, no to wiecie, no trudno mi to wszystko zrozumieć, bo oczywiście są kluby i klubiki i wszyscy mają swoje określone problemy. Natomiast tutaj nie mam wątpliwości, że my przegrywaliśmy te wszystkie mecze minimalnie, czy dzisiaj zdecydowanie, powiedzmy, wynik to mówi, ale w detalach, w bardzo malutkich detalach, których nie widać z boku czasami, ale ktoś zapomniał o kryciu, ktoś był nieodpowiedzialny, ktoś chciał zagrać na spalonego, ktoś nie zaasekurował, ktoś czegoś nie zrobił. W takich właśnie rzeczach. Czy mamy gorszych piłkarzy od innych zespołów? To jest bardzo wyrównana liga, prawda? Tabela to pokazuje. Bardzo wyrównana liga, średnia.
Właśnie, by pan mógł.
Trudno wymagać od zespołów drugoligowych pięknej gry. I to jest prawda. Tutaj dominuje walka, zaangażowanie, wybieganie i dyscyplina taktyczna. I tym sposobem te solidniejsze zespoły z czołówki wygrywały z nami mecze, chociaż moim skromnym zdaniem jakby z przekroju całego spotkania nie było widać, że gra zespół pierwszy z ostatnim. Tak samo było na Wigrach Suwałki. Jest tu parę osób, które były na tym meczu i można było być zbudowanym, tylko co z tego, jak my przegrywamy w każdy z tych meczów. Właśnie przegrywamy go w detalach, w podejściu, w tym, że ktoś odpuści, że jest nieodpowiedzialny, że myśli, a jakoś to będzie, ja tego nie zrobię, ale zrobi to mój kolega. Nie, nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Dlatego tutaj jestem za tym, ktokolwiek przyjdzie na moje miejsce, żeby powymieniać ogniwa na wielu pozycjach, naprawdę, bo powiem szczerze, oprócz Damiana Szuprytowskiego, który jako jedyny mnie nie zawiódł tak zupełnie w przekroju wszystkich 10 meczów, może jeden mecz zagrał słabszy, gdzie wszyscy zagrali poniżej krytyki na Legionowi, gdzie przegraliśmy 4-0. No gdybyśmy mieli dwóch trzech Szuprytowskich, to może mówilibyśmy o czymś innym. To jest człowiek, który weźmie na siebie ciężar gry, który potrafi minąć, który potrafi strzelić. Nie jest przypadkiem, że on jest najlepszym strzelcem zespołu i ma 3 gole, tak?